W poprzednim odcinku! Kim jesteś? Mam trzy życzenia, mogę ci spełnić. Co? Jesteś jakimś dżinem czy co? Diu, diu. No, przekonasz się zaraz.
Ninjago, mistrzowie Spinjitzu, ostatni.
Odcinek drugi. Ostatnie życzenie Kaja. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To czy naprawdę widziałeś tego dżina, Jay? No jasne, ja nie kłamię. Naprawdę widziałem tego dżina. Miał długą brodę. Nie no, nie miał brody, ale miał maskę. Ale wyglądał, jakby miał wąsy i miał opaskę i miał takie dziwne włosy i ogon duchowy. Dobra. Ale jedno chciałem powiedzieć. Dlaczego dżin? Czyś ty do reszty zwariował? Dżin? Dżin? Lloyd, przypomniał. I był taki dżin, Nanakan. Władał Ninjago, ale jego kraina się zniszczyła. Muszę teraz stworzyć moją starą ekipę numer 1. Ale jak? No jak, powiedzcie mi, jak mam stworzyć moją nową ekipę? Tamta stara też była dobra. Ale muszę stworzyć Flintlocka, Clancy'ego i resztę, i psią kostkę. Ale muszę jak? Zrobię to. Ale jeszcze nie w tym odcinku, słuchajcie. Jeśli dobijecie 100 tysięcy subskrypcji, zrobię tą ekipę. Dobra, robimy to. Muszę, jakiś głupi niebieski ninja mnie uwolnił. To jest sutki, daj. Mogę ja? Dobra. Załóż mi włosy. Jaka to jest lampa? Może Jay miał rację z tym dżinem. Czekaj, sprawdzę ją.
Masz trzy życzenia. Co? Mam trzy życzenia? Pierwsze, chcę być bogaty. Twoje życzenie mym rozkazem. Ale nie w tym sensie, że wszystko spadnie na mnie. Dobra. Mam ostatnie życzenie. Chcę, żeby to wszystko zniknęło. Twoje życzenie mym rozkazem. Nie! Muahahaha. Koniec. Jakby co, to przez całą bajkę będzie lecieć ten piosenki, dobra? To koniec. Do następnego odcinka. Drugi odcinek już minął. Będzie.